Dobry wieczór, Pani Justynko. Odpowiadam na pytanie. Cytuję rozkład wskazujący, w jakim kierunku zmierza relacja z Panem urodzonym. Pani Justyna pyta o Pana. Justyna, mieczy, partner. W jakim kierunku ta relacja może zmierzać? Proszę Pani, to będzie relacja pełna, dość wybuchowa, powiedziałabym. Każda ze stron będzie się starała udowodnić, że racja jest po stronie danej strony, czyli albo pani swoją, albo on jego. Na pewno pani się temu panu podoba, to w ogóle nie ulega wątpliwości, on ciągnie go, tu jest chemia taka, po prostu pani go podnieca, krótko mówiąc. Ale tak jak powiedziałam, no tutaj tak mi się wydaje, że to nie będzie sielanka, krótko mówiąc, z tym panem. Nie. Jego uczucia do pani, dwójka mieczy, pani do pana, dziewiątka denarów. Jaką postawę on prezentuje wobec pani? Co go najbardziej absorbuje? Postawa pani, co panią absorbuje? <clears throat> Jego myśli, wisielec. Pani myśli, piątka denarów. Dziewiątka. Między wami siódemka. I tutaj siódemka buław. Jego działania pod pani adresem najbliższe i na dalszą przyszłość szóstka buław. Teraz tak, proszę pani, no wiadomo, pani zadała krótkie pytanie. Czy jest to osoba, z którą będzie pani tworzyć związek? I tutaj wahanie moje jest tego typu, a mianowicie jaką postawę ten pan prezentuje wobec pani, jest szóstka kielichów. To jest karta tęsknoty za rodziną. I co go najbardziej absorbuje? Rodzina. Pani nie pisze, czy to jest osoba wolna, czy to jest osoba w trakcie rozwodu, czy po prostu ma rodzinę swoją i sprawy nieuporządkowane.
I tak naprawdę to jeszcze tutaj ja bym powiedziała, proszę Pani, że z jego strony to nic nie wiadomo. U niego w decyzjach, w uczuciach jest dwójka mieczy. To jest taka karta, która mówi, człowiek nie chce podejmować jakiejś decyzji, czy pchać się w coś nowego, czy raczej nie. I powiedziałabym Pani, że tutaj skłonna byłabym powiedzieć, że jeśli to miałaby być taka relacja po prostu typu romansowa, bo Pani się temu panu naprawdę bardzo, bardzo, bardzo podoba, no to by sobie tak było. Natomiast mamy tutaj szóstkę buław, to jest karta takiego słomianego zapału niestety, że coś szybko się zapala, ale jednocześnie jeśli to coś, czyli relacja, związek, miłość nie jest podsycana, jakoś pielęgnowana, to to szybko wygasa. W myślach karta wisielca. No tutaj decydując się na relację z panią, on musiałby zupełnie jakoś inaczej podejść do swojego życia, inaczej je zbudować, inaczej rozwiązywać problemy, zupełnie jakby no, inny punkt widzenia. Natomiast tak, o ile jeśli te karty nie dotyczą rodziny tego pana i tego, że on jest jeszcze zaangażowany w tamte sprawy, no to są bardzo miłe karty, sympatyczne, to one nie określają człowieka jakiegoś takiego, nie wiem, wykolejonego czy po prostu naciągacza. Aczkolwiek niepokojąca jest również karta między wami, siódemka mieczy. To jest taka karta mówiąca, że ktoś pojawia się w życiu, po czym po prostu znika praktycznie z dnia na dzień, odzierając drugą stronę z uczuć, z jakichś takich nadziei, bez żadnego słowa wyjaśnienia, ani później SMS-a, ani widu, ani słychu, tak? Czyli to też nie jest tutaj korzystna karta. U Pani myśli piątka denarów. To jest poczucie odrzucenia, czyli jeżeli ten człowiek ma rodzinę, to Pani w tym momencie ma takie poczucie, że jest po prostu piątym kołem uwozu i po co to wszystko Pani, i po co ten człowiek się plącze. Takie tu uczucia mogą Pani towarzyszyć, tak? Natomiast jeżeli on rodziny nie ma, o której by myślał, o którą by dbał, ktoś z jego przeszłości, to tutaj są u Pani myśli piątka denarów. Czy tego nie zostawić, czy tego nie odrzucić, bo jakby ma Pani świadomość tego, że jest jeszcze ktoś tutaj poza Panią. U Pani dziesiątka denarów, karta sprawiedliwości, to są sprawy sądowe. W niedalekiej przyszłości może mieć Pani jakieś właśnie sprawy administracyjno-prawne dotyczące majątku rodzinnego, powiedziałabym. I to będzie też temat, który niejako będzie spędzał Pani troszeczkę sen z powiek.
Czy to jest kandydat do przyszłej relacji na wieki wieków? Amen. Wie Pani, no to nie są karty na całe Pani życie i do końca tej relacji, ale jakoś na razie optymistycznych wiadomości to tu jest naprawdę zbyt mało, aby powiedzieć, że tak, to będzie ten do końca życia. Za mało też Pani, znaczy za mało, no nie mówi Pani, czy ten człowiek jest facetem wolnym. Dlaczego ta rodzina tutaj się pojawia? Czyja to jest rodzina? Czy to jest rodzinne jego podejście? Tak, to jest zranienie ze względów rodzinnych, urażenie, trójka mieczy, żal, tęsknota za rodziną. Siódemka mieczy, dlaczego, co tu kto? Siódemka pentakli. Siódemka denarów to jest bardzo powolna karta budowania, ale też inwestowania w związek, czekania, czy to przyniesie rezultat, czy nie. Jeśli by Pani robiła tak, jak ten pan Pani każe, to dostosowała się w 100% do niego, to ta relacja by tak sobie trwała. Natomiast tak jak powiedziałam na początku, to jest burzliwe, tu jest pełno starć, pełno niesnasek, pełno takiego właśnie, takiej walki jednej osoby z drugą. Także, no, proszę Pani, no krótko mówiąc, szału tu tutaj nie ma. Dziękuję bardzo.